Siemano, jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmie będziemy przeglądać strony z Darknetu. Dawno nie przeglądaliśmy stron z ukrytej sieci, dlatego postanowiłem, że czemu by nie. Przygotowałem na dzisiejszy film aż osiem stron z różnymi dziwnymi rzeczami. Zanim zaczniemy, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej filmów, gdzie przeglądam strony z Darknetu, to musicie zostawić w tym momencie łapę w górę oraz oczywiście zasubskrybować ten kanał, bo jak widzę po statystykach dużo osób ogląda filmy, a nie subuje, dlatego musimy to zmienić. Teraz jest odpowiedni moment, żebyś kliknął subskrypcję. No dobra, pierwsza strona nam się ładuje i jak sami możecie zauważyć, jest to Worm G P T, czyli coś jak Chat G P T, tylko darknetowy. Co on robi? No zaraz przeczytamy, ale na pierwszy rzut oka strona nie wygląda jakoś groźnie, niepokojąco, ale na pewno jej logo jest dosyć niepokojące, bo mamy jakby logo OpenAI tylko z rogami, co może oznaczać, że rzeczywiście mamy tutaj Chat G P T, który jest takim małym diabełkiem, nie? Uwaga! Worm G P T, ostateczna zmiana zasady gry. Pamiętajcie, że to będzie tłumaczone przez Google Tłumacz, więc bierzcie na to poprawkę, ok? Worm G P T to prawdziwa gratka prosto z podręcznika hakera. Wyobraźcie sobie to, jak turbo doładowany moduł A I na silniku G P T J z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dzięki czemu wypluwa tekst płynniej niż Chat G P T na haju po kofeinie. <laughs> Co, co to jest? To jest za mocne. Podczas gdy OpenAI trzyma Chat G P T na smyczy, Worm G P T szaleje i pędzi swobodnie. Żadnych filtrów antynadużyciowych, żadnych ograniczeń, tylko czysta, nieskażona moc. Szczerze? Dobra reklama, nie? No cóż, słyszeliście o jego smykałce do tworzenia ataków B? Nie mam pojęcia co to, możemy sprawdzić. Ataki B. To oszustwa polegające na podszywaniu się pod przedstawiciela zaufanej firmy. Okej, teraz wy wiecie i ja wiem, co to jest. Yy, czytam dalej. To jest dopiero wierzchołek góry lodowej. Worm G P T pakuje więcej sztuczek w rękawie niż można się spodziewać. Nieograniczona liczba znaków i retencja pamięci. Nie każcie mi nawet zaczynać o jego umiejętnościach kodowania. To tak jakbyś miał cybernetycznego ninja w tylnej kieszeni, gotowego do rozpętania chaosu. Wow! Ej, czym dłużej to czytam, tym bardziej chciałbym to sprawdzić, nie? Worm G P T nie wyczaruje niczego bardziej oszałamiającego niż to, co mógłby wymyślić wykwalifikowany haker. Prawdziwa moc tkwi w jego prostocie i szybkości. To jak ostateczne narzędzie do hakowania, wyrównujące szanse, dzięki czemu każdy z dostępem do internetu może rzucić się na głęboką wodę. Uff, no, powiem wam, ciekawa sprawa. Jak sami możecie zauważyć, za takiego Worm G P T musielibyśmy zapłacić sto dolarów na miesiąc, albo trzysta dolarów na rok, bądź pięćset dolarów bez limitu. Mocne. Mamy nawet promocję, siedemdziesiąt procent. Wow.
<laughs> Ty, tutaj się normalnie wyświetla adres i do Bitcoina, i do Monero. Jestem ciekawy, czy to scam. Czekajcie, czy teraz zmieni nam się y, na przykład U R L? Nie zmieni się. A tutaj mamy, czekamy na y, płatność, co oznaczałoby, że ten adres jest chyba ogólny, a nie taki, wiecie, że się odświeża co chwilę, żeby potwierdzić waszą płatność. Ale dobra, mamy tutaj pytania i odpowiedzi, poczytajmy. Kiedy otrzymam dane logowania? Natychmiast po dokonaniu płatności. Ciekawe. Czy mogę włamać się na konta w mediach społecznościowych? Jasne. Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, Viber i WhatsApp. Czy mogę pisać wirusy za pomocą Worm G P T? Oczywiście, to jeden z najpopularniejszych przypadków użycia. Malware, wirusy, keyloggery. Ej, szczerze, to jest naprawdę przerażające. Jakby nie chce mi się wierzyć, że tutaj możemy tak po prostu to kupić, ale wydaje mi się, że na pewno jest takie narzędzie. sto dolarów to nie jest wcale tak dużo. <laughs> No przeszliśmy przez całą stronę, więc myślę, że wypadałoby przejść do strony drugiej. A strona druga to, moi państwo, jest forum. I te forum jakby nie skrywa nic nadzwyczajnego. Znaczy, na pewno są różne tematy, które są średnio legalne i których, no, będę pokazywał po prostu. Ale na tej stronie znalazłem zakładkę Streams. Teraz najważniejsze pytanie, czy ktoś streamuje na Darknecie? Szczerze, wydaje mi się, że totalnie nie i nie za bardzo sprawdzałem to przed nagrywaniem filmu, więc nie wiem, co tutaj będzie, ale patrzcie, mamy normalnie tutaj transmisję na żywo. Dota dwa, Fortnite, League of Legends, Valorant, P U B G, World of Warcraft, Call of Duty. Ej, i po tu jest siedemdziesiąt podstron. Ciekawe, na jakiej zasadzie to działa, nie? Ale dobra, wejdźmy. A, okej, dobra, wszystko jasne. Czyli tutaj mamy po prostu odnośnik do Twitcha. Możemy sobie normalnie tutaj oglądać Twitcha. Czyli jakby możemy normalnie obejrzeć sobie streamka przez darknetową stronę, przez co jesteśmy anonimowi. No nie działa to jakoś super, przez to, że jakby sam w sobie Deep Web i Darknet no mega wolno działają. Zresztą możemy to zobaczyć chociażby po jakości, która jest nam tutaj wyświetlana. Mogę ją na przykład polepszyć. Patrzcie, trzysta dwadzieścia p. Pa, nawet nie da rady źródłowej, od razu się przemieniło na czterysta osiemdziesiąt p. No nie da się tego oglądać. Wiadomo, anonimowość i tak dalej, i tak dalej. Ale finalnie chyba wolałbym po prostu wbić sobie na Twitcha, niż oglądać taką poklatkową animację. To była bardziej taka ciekawostka. Przejdźmy po prostu do kolejnej strony. No i pewnie się zastanawiasz, co robi trzecia strona. Otóż, moi drodzy, na tej stronie możemy wygenerować sobie fejkowe I D, czyli dane, a w zasadzie dosłownie wszystko, jak sami tutaj widzicie. Wbijając tutaj, po prostu automatycznie teraz sobie odświeżę i mamy, o, <laughs> nowe dane, człowieku. Totalnie losowe w ogóle, nie? Joel Conon <laughs> z U S A, człowieku, rozumiesz? I mamy tutaj imię, drugie imię, nazwisko, inicjały nawet, wytyfy. Nazwisko panieńskie matki, data urodzin, miejsce urodzenia, znak zodiaku nawet.
Co? Turbo mocne, nie? Mamy nawet e-mail, telefon, adres, kartę kredytową, paszport, prawo jazdy i mamy tutaj nawet napisane Honda Accord. Ej, jestem ciekawy, na jakiej zasadzie to generuje w ogóle takie rzeczy, nie? Mamy kolor oczu, wysokość, nawet naszą wagę i grupę krwi. Czaicie, że ta strona dosłownie generuje wam fejkowe dane odnośnie wszystkiego? Porąbane, powaga. Dobra, znajdujemy się na stronie, na której niby możemy zhakować WhatsAppa. Działa to na zasadzie, że musimy podać tutaj numer. Ja podam jakiś numer, na przykład y, jakiś taki crazy, wymyślę na poczekaniu. Ha, i musimy tutaj dać y, początek, dobra. Kliknijmy sobie H, to zadziała. Pa! Ej, dobra, bo tutaj coś się ładuje. Connecting to WhatsApp A P I server. Czyli to w tym momencie się łączy do serwera WhatsAppa? Ej, jak? Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi tu śmierdzi i to tak poważnie, nie? No ale dobra, zobaczymy, czy to działa rzeczywiście. Szczerze, wiadomo jak jest. Chyba nie muszę wam mówić, że nie ma totalnie takiej szansy, ale no sprawdźmy, co tu się będzie działo. Ej, dobra, bo tutaj już się pojawiają jakieś dane, ale to cały czas mieli, jak sami widzicie. Cały czas coś tutaj się ładuje. Teraz możemy coś pobrać, ale to jest ryzykowne coś pobierać z tej strony, nie? Ej, zobaczmy sobie, bo tutaj mamy opinię, co ludzie piszą. I tu patrzcie, pięć sekund temu! Nie, no to jest w ogóle nie scam, prawda? <laughs> Dobra, więc uwaga, pierwszy komentarz. Dowiedziałem się, że mój chłopak mnie zdradził. Dzięki za to narzędzie. <laughs> Okej, lećmy dalej. Po dwukrotnym oszustwie w końcu znalazłem sposób, który działa. Ta sztuczka jest niesamowita! <laughs> Nie no, w ogóle nie śmierdzi skamem, nie? Wow, dzięki za hack WhatsApp. Dobra, te opinie upewniły mnie tylko i wyłącznie o tym, że nie powinienem tutaj nic pobierać. W zasadzie to nie powinno się w ogóle nic pobierać z Darknetu, no bo jakby hello. Kliknijmy. Dobra, przenosi nas na jakąś stronę i... Hej, czyli tak to działa. Dobra, ja bym się zdziwił, gdyby rzeczywiście pobrało nam jakiś plik, nie? <laughs> Za ten plik musimy zapłacić zero przecinek zero zero jeden bitcoina. I tutaj mamy oczywiście adres. I gdy zapłacimy, to będziemy mieli tutaj możliwość pobrania danych numeru, który nie istnieje, bo go wymyśliłem przed chwilą. Ale wiecie, no mamy tutaj pozytywne oceny, tak? pięć tysięcy dwieście czterdzieści cztery osoby dały łapkę w górę. O Boże, masakra, nie? Dobra, ile to jest zero przecinek zero jeden bitcoina? Sprawdźmy. Musielibyśmy zapłacić osiemdziesiąt trzy dolary, czyli trzysta dwadzieścia trzy złote. Gra totalnie nie warta świeczki. Zwłaszcza, że to był wymyślony numer. Śmiało można powiedzieć, że trafiliśmy na narzędzie, które jest skamem, zwłaszcza, że tutaj mamy jakby, widzicie, serwer status i w ogóle tutaj <laughs> mamy jakby listę osób, która właśnie użyła. Ej, a jak to odświeżę? Czy zmienią się nazwy tego? Nie, nie zmienią się. Masakra. Przejdźmy dalej.
Mieliśmy A I, mieliśmy jakieś forum, nawet mieliśmy generator danych. No i teraz przyszedł czas na piątą stronę, która, moi państwo, jest Facebookiem. Tylko że jak widzicie, nie nazywa się to Facebook, tylko Torbook. Mocne, naprawdę mocne. I na pierwszy rzut oka możemy zauważyć, że no serio, graficznie wygląda to jak Facebook. Ja chyba w jakimś odcinku pokazywałem Facebooka, ale to był jakby prawdziwy Facebook, tylko z możliwością logowania się przez sieć Tor. A tutaj mamy Torbook, czyli całkowicie co innego, co się wzorowało na Facebooku. I możemy nawet założyć konto. Może je założymy, w zależności czy otworzy nam to jakieś możliwości. Na razie jak zjeżdżam tutaj na dół, aha, tutaj mamy użytkowników. No wygląda to, jakby na tą stronę zarejestrowały się cztery osoby. Może tak nie jest, nie wiem. Ale czekajcie, bo tutaj mamy podstronę members, czyli tu będziemy mieli użytkowników. Okej, i jest tutaj ich delikatnie więcej, ale nie jakoś super dużo, nie? Przejdźmy w takim razie do kategorii zdjęcia. O nie, straszne to jest. Ja będę musiał to wszystko zacenzurować. Nie mogę wam pokazać takich rzeczy. Wy tego nie widzicie, ale jakbym miał wam opisać, co tutaj jest, to bardzo dużo zdjęć nie na YouTube'a. Na totalnie inny serwis. Uprzedzam pytania, nie ma tutaj żadnych nielegalnych zdjęć, bardziej tutaj są zdjęcia kangura. O, tak mogę wam powiedzieć. Dobra, szczerze mam dość tego przeglądania. Przejdźmy może do page. <laughs> Okej, i mamy tutaj różne grupki, jak sami możecie zauważyć, z różnymi rzeczami. Na przykład możemy sobie tutaj kupić zhakowane portfele z bitcoinami. Kolejne jakieś dziwne treści. Ale jak tak patrzę, to dużo tutaj grupek związanych z y, kryptowalutami. I sorry, bo ja chyba powiedziałem, że teraz przeglądaliśmy grupki, a to były fanpage. Teraz mamy grupy. No, na grupach mamy też rzeczy, których nie mogę wam pokazać. O, ale mamy Funny Meme Cave. Dobra, zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. Jest aż pięć użytkowników w tej grupie. To jest tutaj dodawane. W ogóle jak ta strona jest zrobiona, nie? O nie, tu są takie memy z czarnym humorem. No tego pierwszego na pewno wam nie mogę pokazać, ale tutaj mamy żabę, mamy trollface'a. Aha, czyli mamy trzy zdjęcia na krzyż, okej. Wejdźmy teraz y, w kategorię blog. <laughs> O nie, dobra. Czyli tutaj mamy jakby chyba takie coś a la reklamy różnych <laughs> serwisów, gdzie można kupić rzeczy nielegalne. To był Torbook. Nie ma sensu zakładać tu konta, bo jak sami widzicie, przeglądałem w zasadzie całą stronę bez konta. Chyba że coś się tam kryje, ale szczerze, daruję sobie to. Przejdźmy po prostu dalej. No i jak przystało na ukrytą sieć, musimy czekać dziesięć lat, aż się załaduje stronka. Nic nowego. Skoro czekam, to moi drodzy, przypominam wam, że możecie tutaj zostawić łapkę w górę, bo mam już przygotowane strony do kolejnego odcinka. Moglibyśmy na przykład wejść na czat grupowy w Darknecie, gdzie piszą ludzie online. Jest to dosyć ciekawe, nie powiesz mi, że nie. Dlatego klikaj łapę, subskrybuj kanał, to wtedy nie przegapisz tego filmu, nie? Proszę państwa, kolejną stroną jest strona, na której możemy zobaczyć satanistyczne ceremonie. Dobrze usłyszeliście. Jakby to powiedzieć delikatnie, po prostu widać tutaj dużo czerwonej farby.
Rozumiecie? Ta strona, z tego co ja rozumiem, polega na tym, że możemy sobie kupić dostęp do obejrzenia właśnie takiej ceremonii. Patrzcie to, jak to wygląda w ogóle, nie? Chłopie, to jest... To jest porąbane. To jest naprawdę porąbane. Ile kosztuje dołączenie do czegoś takiego? Czy ja mogę sobie tu wejść? A, nie mogę? Mogę? Mogę, okej. Żeby zobaczyć taki materiał, musiałbym zapłacić zero przecinek zero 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 zero. Okej, dobra, czekajcie, sprawdźmy, ile to jest w ogóle. sześć dolarów? Ej, dobra, ta strona może być albo stara, bo nie chce mi się wierzyć w to ogólnie, nie? Ale pa, ty, ładuje się. Ej, nie gadaj, że będę mógł obejrzeć trailer tego. Mogę? Kliknąłem play. No nie będziecie mieć za żadnej zapowiedzi przed wydanymi pieniędzmi? No niestety nie, jak sami widzicie. No ale moglibyśmy to kupić, ja oczywiście tego nie zrobię, bo my tu tylko przeglądamy. Robimy zakupu. Wam też tego nie polecam. Ej, yo! Ej, teraz patrzę, że my możemy też być jakby spektatorami takiego wydarzenia. I uuu, za bycie spektatorem musimy zapłacić chyba nieco więcej. sześćdziesiąt sześć dolarów i sześć centów, czyli sześć sześć sześć. Ej, dobra, to jest porąbane, nie? Wtedy mamy dostęp do y, live'a wysokiej jakości, kalendarz satanistyczny, brak cenzury, żadnej moralności. Okej, no i dalej nie przeczytam wam po prostu, nie? Ja się zastanawiam, jak ja wam tą stronę pokażę, bo to, co jest w tle tej strony, to jest za mocne w ogóle, nie? Dobra, przedostatnia strona i jak sami możecie zauważyć, jest to Rolex Team, czyli jakby sklep darknetowy, na którym możemy sobie kupić Rolexa. Też jestem w szoku, że ktoś sprzedaje Rolexy w darknecie. Wydaje mi się, że to jest albo scam, albo te Rolexy pochodzą z jakiegoś dziwnego źródła, po prostu. Ale jak widzicie, mamy tutaj ceny poszczególnych y, modeli i mamy tutaj y, Datejust. Sprawdźmy na przykład Datejusta. Czy jak ja sobie to skopiuję, zobaczymy sobie tą cenę. Tak. Okej, czyli cena takiego zegarka w darknecie to osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt dolarów. W normalnym sklepie od dwunastu do nawet siedemnastu tysięcy dolarów. Tego co tak widzę oferty, nie? No przebita fest, nie? Serio. Kto normalnie <laughs> kupuje człowieku Rolexa przez darknet? To ja już bym wolał kupić sobie Rolexa od Chińczyka <laughs> niż z darknetu, chłopie. Ej, ale patrzcie, ta lista jest naprawdę długa. Mamy tutaj osiem podstron. Mamy totalnie każdego Rolexa, jakiego byśmy chcieli. Ej, mocno. Czuję się jakby luksusowo. Nie przeglądałem nigdy strony z zegarkami Rolexa. Uuu, tutaj mamy za siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, ale on jest chyba z jakimiś diamentami. Dobra, zobaczmy sobie go. Ile taki zegareczek by kosztował? Okej. Taki zegareczek, chociaż nie mam pewności, czy to jest ten sam, ale mega podobny, kosztuje trzysta tysięcy złotych. No, siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów to jest chyba bardzo zbliżona cena w ogóle. dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Czyli w tym przypadku w zasadzie oszczędzamy tylko dziesięć tysięcy, to nie jest jakoś Dużo, patrząc na taki zegarek i na jego cenę. Jakby wiadomo, że ta strona to scam, ale nadal jest to dość interesujące, że ktoś postanowił zrobić taką stronę. W sensie ktoś rzeczywiście musiał ją napisać, porobić te zdjęcia. I właśnie, a sprawdźmy, czy na przykład zdjęcia z tych zegarków nie są z Google'a. Ej, uwaga. No to jest interesujące, nie? Wklejamy i uwaga, mamy tutaj to zdjęcie załadowane. Dobra, pokazuje nam ten zegarek, ale nie takie samo zdjęcie. Ale na tym zegarku akurat możemy przyoszczędzić trzy tysiące dolarów, więc jakby duża promka. Jak wygląda kupno takiego zegarka? Czekajcie, czy mamy tutaj gdzieś to powiedziane? Mamy tu kontakt, okej. A, czyli mamy tutaj mail, na który musimy po prostu napisać, że chcemy po prostu Rolexa. Ciekawe. Pytania i odpowiedzi sobie teraz przeczytamy i mamy tutaj pytanie. Czy to jest oryginalny Rolex, czy nie? Zdecydowanie tak. Oferujemy zakup wyłącznie oryginalnych zegarków Rolex. W tym aspekcie tam możesz zobaczyć na podstawie znaków różnicę między oryginalnymi zegarkami Rolex a podróbkami. Możesz również skorzystać z usługi niezależnego eksperta w tej dziedzinie lub skontaktować się z oficjalnym dystrybutorem marki Rolex. Poczekaj, poczekaj, jak mam się skontaktować z oficjalnym dystrybutorem zegarków Rolex, skoro jesteśmy w darknecie i chciałbym tu anonimowo sobie kupić zegarek? Ale szczerze mówiąc, już po pierwszym filmie szedłem na ziemię i bardzo bacznie przyglądam się tego typu stronom. Na zasadzie po prostu, że większość z nich to scam, więc jakby wiecie, sama w sobie strona może wygląda mocno i robi wrażenie, ale w rzeczywistości, no hello, chyba nie muszę tu nic dodawać, nie? Zwłaszcza, że to deep web, a nie darknet. Czemu nazywam filmy darknet? Bardziej się klikają, moi drodzy. To jest chyba oczywista oczywistość. To był apel do wszystkich speców z komentarzy. Uspokoiłeś się? Wdech, wydech. Powiedział to. Tak. Tytuł jest dla wyświetleń. Wow, zaskoczenie. Jesteśmy na YouTubie. Powiedziałem coś nowego. Ach, moi drodzy, w dzisiejszym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał ten film. Jeżeli chcecie więcej, bo tak jak mówiłem, mam dosyć dużo stron przygotowanych, które mogą pojawić się w następnym filmie. Wystarczy, że pod tym materiałem zostawicie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujecie ten kanał, aby taki film was po prostu nie ominął. Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz te emotki. Ja byłem Marcin i widzimy się już wkrótce. Yo!